Dzień dobry, nazywam się Marek Kudła, prowadzę gospodarstwo rolne w województwie podkarpackim, powiat mielecki. Główną produkcją jest produkcja roślinna zbożowa. Główne uprawy w gospodarstwie to jest rzepak i pszenica z pszenżytem. Struktura upraw jest mniej więcej 30, 30, 30, czyli zmianowanie. Prowadzimy gospodarstwo w pełnej technologii strip-till. Zawodowo na co dzień pracuję w zakładach lotniczych, zajmuję się produkcją samolotów. Stąd zajęła się cała moja przygoda inżynierska, nie? Następnym moim zainteresowaniem było rolnictwo i konieczność posiadania maszyny do uprawy pasowej. Po rozeznaniu całego rynku maszyn do uprawy pasowej stwierdziliśmy, że wszystkie maszyny dla nas są za drogie i wymagają dużych mocy, więc postanowiłem wymyśleć swoją maszynę i własnej konstrukcji, nie? Zaczęliśmy pierw od prototypu, który był gdzieś tam pokazywany już na agroprofilu 2 lata temu i to była pierwsza maszyna, która została przez nas skonstruowana i to jest maszyna seryjna o szerokości 240. Po przeprowadzeniu testów wymyśliliśmy także swój aparat wysiewający i to nawozowy i zbożowy, bo stwierdziłem, że po co wydmuchiwać wszystkie te nasiona do góry, na pewno da się to zrobić łatwiej, przyjemnie i z większą dokładnością dozowania systemu nawozowego i zbożowego do każdej redlicy. Dzięki temu zastosowaniu zmniejszyliśmy przepływ powietrza i teraz dokładnie tyle samo nasion wpada do każdej redlicy siewnej i do każdej redlicy nawozowej. Dzięki mojemu doświadczeniu, które tam stopniowo zdobywałem w projektowaniu maszyn i testowaniu ich u siebie na gospodarstwie, wiele rozwiązań od poprzedniego agregatu się zmieniło. Zmieniliśmy rozstaw maszyny między redlicą uprawową a redlicą pierwszą sekcją, a drugą z 60 na 70 cm. Zmieniliśmy rozstaw z 30 na 33 cm. Przeprojektowaliśmy dłuto uprawowe, które obecnie jest dwudzielne i składa się z dwóch elementów, czyli miecza pionowego i części uprawowej w ziemi. Część uprawowa w ziemi mamy w dwóch wersjach i dwóch konfiguracjach, czyli z węglików spiekanych o podwyższonej wytrzymałości oraz dla bardzo zakamienionych pól dłuta, które są po prostu zwykłe. Dzięki naszym zaprojektowanym redlicom, które są obecnie opatentowane i dwudzielne, spowodowało to, że uprawa następuje bardzo lekko, nie wymaga nadmiernej mocy. Zaprezentowany ciągnik, który stoi tutaj u mnie za plecami, Obciążenie tego silnika wynosi od 40 do 50%, a uprawiamy obecnie na 25-27 cm i podajemy nawóz w całym spektrum. Drugim aspektem redlic uprawowych, które są zaprojektowane i wykonywane przez nas, jest ochrona gleby i erozji gleby. Dłuta, które u nas pracują, nadmiernie nie wyciągają całej struktury do góry i nie mieszają te resztek pożniwnych nadmiernie, bo wszystko chodzi o to, żeby schronić strukturę, nie mieszać i uprawić w prawdziwym strip-tillu tylko wąski pas gleby, w którym rośnie roślina i ma wszystkie składniki pokarmowe. Dzięki wielu spotkaniom z rolnikami i prezentacji się na targach, wielu rolników pytało o możliwość powiększenia głównej maszyny, gdzie zbiornik główny na maszynie ma 900 litrów pojemności nawozowej i zbożowej i rolnicy pytali o możliwość powiększenia zbiornika nawozowego przy siewie rzepaku. Dzięki takim rozmowom i kontaktom zaprojektowaliśmy, wykonaliśmy całą serię front tanków, który jest obecnie za mną prezentowany. Front tanki są o pojemności od 1100 do 1800 litrów w pojemnościach co 100 litrów każdy, czyli mamy front tanki 1100, 1200, 1300 litrów i tak dalej, wzwyż. Frontanki mogą występować też w dwóch różnych konfiguracjach, z jednym aparatem, tak jak tutaj, który umożliwia przesypania 1500 nawozów ze zbiornika czołowego do zbiornika tylnego i dzięki takiej opcji mamy możliwość objętości 2400 litrów jednocześnie zabrania na polu nawozów. Jeżeli będziemy dozować 100 kg, no to mamy 24 hektary do zasiania za jednym przejazdem. Oczywiście w frontankach aparat wysiewający jest zaprojektowany i wykonany głównie tylko przeze mnie. Na niego uzyskaliśmy obecnie patent w urzędzie patentowym, ponieważ jest to jedyny aparat wysiewający, który nie musi wymieniać rolek wysiewających, jeżeli chcemy wysiać nawóz, zboże i rzepak. I to jest cała nowość na tym rynku frontanków. Cały pomysł na maszyny w gospodarstwie to były maszyny do małych ciągników o serii małej, czyli 210, 240, 270, ale dzięki rozmowom z rolników i rolnicy zgłaszali zapotrzebowanie na wykonanie maszyn o większej szerokości, dlatego firma weszła też w maszyny 3-metrowe zawieszane, ale także maszyny 3-metrowe jezdne oraz maszyny 3-metrowe w wersji 2,40 dla mniejszych ciągników, ale które nie mają konieczności podnoszenia maszyny, tylko wykonują transport na własnym kole transportowym. Frontank oczywiście posiada pełni niezależne sterowanie elektryczne. Wykonanie próby kręconej zajmuje dosłownie 30 sekund. Odpinamy klapkę, naciskamy guzik, wysypują się nam materiał siewny, niezależnie jaki tam wsypiemy. Wpisujemy w komputer pokładowy i mamy wykonaną kalibrację. W drugiej rubryce wpisujemy żądaną dawkę przesypu czy dozowania danego materiału i frontank już w pełni pracuje, nie? Jest w pełni kompatybilny z głównym sterownikiem. Jeżeli będziemy zamawiać frontank osobno, sterownik jest osobny sterownik, osobny monitor do frontanka. Oczywiście aparat wysiewający frontanka jest wykonany z nierdzewki.
A cały zbiornik jest spawany i cynkowany ogniowo, żeby zabezpieczyć go maksymalnie korozyjnie. Dzięki rozmowom z rolnikami i przebywaniu na targach obecnie agregaty GRIZLI posiadają dwa rozwiązania belek wysiewających. Tak jak ostatnio było prezentowane w agroprofilu, belka lekka na amortyzatorach gumowych dedykowana do ciągników lekkich, ale rolnicy wymagali też ciężkich rozwiązań, bardziej masywnych, dlatego powstała belka siewna oparta na równoległoboku, która prezentowana jest obecnie za mną. W niej można płynnie regulować głębokość siewu poprzez śrubę rzymską oraz płynnie regulować siłę nacisku na każdej z redlic osobno. Redlice siewne posiadają także w standardzie skrobaki do kół wąskich i do kół szerokich. Posiadamy w ofercie redlicę szeroką oraz wąską. Także część rolników, która zakupiła u nas maszyny, wymagała dodatkowej hydrauliki zewnętrznej, ponieważ ich ciągniki nie obsługiwały możliwość tak dużego wydatku oleju. Mimo naszego małego zapotrzebowania na wydatek tylko 25 litrów przy 4000 obrotów na minutę, większość tych mniejszych gospodarstw nie posiadało możliwość napędzania dmuchawy oraz podnoszenia maszyny, dlatego w ofercie posiadamy pełną zewnętrzną hydraulikę z układem chłodzenia, który w pełni automatycznie załącza i wychładza olej do odpowiedniej temperatury, który uniemożliwia przegrzanie się podzespołów maszyny. Obecnie na rynku to jest jedyna maszyna, która posiada tego typu aparaty. Zastanawiałem się zawsze, dlaczego wszystkie firmy wykorzystują ten sam system wysiewający i wydmuchują to wszystko do góry, gdzie jest problem z transportem całego materiału siewnego i granulatu nawozowego. I zawsze rolnicy zgłaszali z tym problemy, zresztą sam jak używałem maszyn usługowych, zawsze z tym był problem. Dlatego postanowiłem wymyślić coś innego niż inne firmy posiadają na rynku i dlatego powstały aparaty, które są używane właśnie u nas w maszynach serii GRIZLI. I dodatkowo żaden aparat nie jest połączony wspólnie i każdy aparat wysiewa tyle samo nawozu i nasion przez każdą z redlic siewnych, a można to udowodnić poprzez system wysiewający i monitorujący kontrolę przesyłu nasion. I jeżeli zamontujemy ten system, na systemie wysiewającym dokładnie widzimy, że każda redlica wysiewająca wysiewa tyle samo nasion. Dodatkowo nasz system kontroli przepływu może mierzyć ilość nasion przepływających przez każdą redlicę siewną. I od razu operator wie, czy maszyna sieje dokładnie tyle samo przez każdą redlicę siewną. Dodatkowo nasz system to nie jest system zbliżeniowy, tylko rejestrujący fotokomórkę, czyli przepływ każdego nasiona. Więc po przejechaniu już na przykład 20-10 metrów wiemy, że jedna redlica nie sieje, ponieważ system informuje nas, że słupek z 4 cm spadł na 2,5 cm i z tą redlicą coś się dzieje. Czyli na przykład zapchaliśmy go materiałem siewnym, albo żeśmy go zapchali ziemią z tyłu i jest brak strumienia wylotu powietrza. Nasza firma wysyła też także maszyny na rynek francuski. Nasze maszyny Spotkały się tam z dużym zainteresowaniem i możliwościami, jakie tam mogą za sobą nieść. Dzięki tym rozmowom z rolnikami francuskimi, także dlatego został zaprojektowany Frontank, ponieważ wymagania rolników francuskich są bardzo wysokie w stosunku do jakości wykonania maszyn i niezawodności. Oraz drugim wymaganiem jest brak konieczności częstego zjazdu do bazy, koniecznością ładowania. Dlatego oni stawiają na duże zbiorniki i duże możliwości maszyny, a dzięki takiej konfiguracji mają 2500 litrów nawozu oraz 900 litrów nasion, także mają szerokie spektrum i możliwość działania na uprawie. No i firma słucha także rolników, którzy oglądają nasze maszyny w mniejszym wykonaniu, czyli od 2,10 do 3 metrów zawieszane, ale także firma wypuści kolejną nowość w niedługim czasie. Wersja agregatów GR300R Drive z powiększonymi zbiornikami, czyli każdy zbiornik będzie miał 1500 litrów, czyli zbiornik nawozowy 1500 i 1500 zbożowy, oraz firma wypuści GR400, wersję 4-metrową z powiększonymi zbiornikami, w pełni składaną z hydrauliką. Nowe wersje będą wymagały niewielkiej hydrauliki, ponieważ będzie wymagany w ciągniku tylko dwa złącza hydrauliczne do obsługi pełnej funkcjonalności maszyny. Należy także pamiętać, że uprawa pasowa i zakup maszyny to jest tylko połowa sukcesu. Druga połowa to jest całe przygotowanie struktury pola pod zasiewy. Tak jak tutaj siejemy rzepak w obsadzie 50 roślin na metr kwadratowy i dajemy 200 kg nawozów NPK pod korzeń. Należy także zwrócić uwagę na dwa aspekty. Pierwsze, bardzo skracamy rośliny na wiosnę, żeby tej słomy było jak najmniej, bo zależy nam głównie na zbożu, a nie na słomie. Dwa, jeżeli kosimy, to należy skosić to nisko, tak jak tutaj obecnie jest to prezentowane. Trzy, słoma ma być pocięta, a nie rozrzucona. I czwarty aspekt, bardzo ważny, to jest szerokość rozrzucenia słomy. Słomę rozrzucamy na całej powierzchni headeru, a nie tylko w szerokości 2 metrów, albo robimy lejki i paski za sieczkarnią. Obecnie produkowane przez nas maszyny umożliwiają także pasowy siew buraka cukrowego i kukurydzy z możliwością dozowania dwóch rodzajów nawozów pod korzeń bezpośrednio oraz trzeciego w postaci mikrogranulatu. Nasze przystawki do kukurydzy są napędzane w pełni elektrycznie z możliwością rozłączania sekcji oraz zmianą dawki w czasie rzeczywistym.